Czy przyjęta 13 lipca specustawa biogazowa, która ma za zadanie ułatwić inwestycje w biogazownie rolnicze, Pana zdaniem rzeczywiście doprowadzi do boomu inwestycyjnego w Polsce?
Z punktu widzenia naszej firmy dostrzegamy ogromny potencjał, jaki niesie specustawa. Myślę, że na pewno przyniesie dużą wzrost dynamiki, jeśli chodzi o rozwój rynku biogazowego i powstawanie nowych instalacji. Natomiast zauważamy, że specustawa nie rozwiązuje wszystkich problemów, które natrafiają inwestorzy. I możemy tutaj wymienić takie dwa aspekty, które najczęściej są wymieniane. Pierwszym aspektem jest kwestia związana z uzyskaniem decyzji środowiskowej. Specustawa w ogóle nie rozwiązuje tego problemu. Drugim elementem, który możemy tutaj podkreślić, jest kwestia związana z problemami z warunkami przyłączenia i również niestety specustawa biogazowa tego również nie rozwiązuje. Więc specustawa stanowi pierwszy krok, jeśli chodzi o rozwój sektora biogazowego. Na pewno wprowadzi pewną dynamikę rozwoju, natomiast myślę, że nie sprosta oczekiwaniom takim, jakie pokładają inwestorzy, czyli budowę kilku tysięcy biogazowni w naszym kraju.
O tych wszystkich wyzwaniach będziemy też mówić podczas grudniowego kongresu biogazu, 14-15 grudnia, Warszawa. Zapraszamy serdecznie.